Daniel, co będzie z tymi stopami procentowymi teraz? Wiesz co, nie mam szklanej kuli, więc tak naprawdę ciężko coś powiedzieć. No, ale musisz czegoś się domyślać, coś zakładać, no i też jesteś na tym rynku. Tu nie chodzi o moje domysły, ale mogę się podzielić z tobą tym, co ostatnio przeczytałem. Mów śmiało. Rada Polityki Pieniężnej ma obniżyć stopy procentowe w lipcu o 25 punktów bazowych, a jeszcze do końca roku o 100 punktów bazowych. No i to jest konkret. Wiesz o tym coś jeszcze może, co będzie dla mnie ważne pod względem inwestowania? Jak czytamy w mediach, według nich słabnąca dynamika wynagrodzeń ogranicza ryzyko ponownego wzrostu progów cenowych i bez względu na możliwe podbicie inflacji w czwartym kwartale, w horyzoncie 2026 roku powinniśmy mieć obniżkę stóp procentowych i obniżkę inflacji. Czy to się stanie? Zobaczymy, co przyniesie czas. Ja czuję, że rynek nieruchomości przez obniżkę stóp procentowych po prostu ruszy i będziemy mieli więcej transakcji na rynku nieruchomości. I co myślisz, że to prawda? Czas pokaże, a ty daj znać w komentarzu, co o tym myślisz.